Cześć, siemanko, tutaj Venom B V C. I dzisiaj mamy najnowszy magazyn. No dobra, już to nie jest najnowszy, bo zaraz w maju będzie Lloyd. No, był strajk, dlatego nie było odcinków. Nawet ogłaszałem, że jest przerwa, więc nie jest nic zadziwiającego. Mówiłem, że za parę tygodni bardzo krótko trwał strajk. A zaraz majówka. Też nie będę nagrywał przez majówkę. Jeszcze dzisiaj będzie też jeszcze jeden filmik, więc, przez, więc bez przedłużania przejdźmy do odcinka i do zobaczenia, co ten magazyn ma w środku. No, reklamy. O K K O, po prostu walcz, klasyki Cartoon Network. To, to dobrze, że coś takiego powróciło. Atomówki między nami misiami. To taka najgorsza kreskówka, moim zdaniem. Bo niektórym dzieciom to się podoba. Kiedyś tam widziałem, ale... Tutaj mamy instrukcję Iron Barona. Czyli tego pana była instrukcja. O, to jest fajna minka. Dlaczego ona nie, do, nie została dodana jako druga twarz do tego tutaj kolegi? Hmm, tutaj mamy jakieś znajdowanie. A nie, tutaj mamy elementy. No. To labirynt. Reklama nowego magazynu z Lego City. Komiks jak zawsze, który trzeba bardzo szybko przewinąć, bo to jest yy, najgorsza rzecz na świecie, czyli komiks. Kto lubi szkołę. Tutaj mamy połówkę plakatu i jest napisane ja, czyli ja, Venom B V C. No, na drugim plakacie mamy Zejna. Tutaj mamy Nin. Prawie Nin. Tutaj jest Ni. Nie. No, komiks, który trzeba bardzo szybko przesunąć o pięć centymetrów. Ha, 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 matematyka. Tutaj mamy artysta w kapturze. Fakty o Kolu. Tutaj mamy plakat z zestawu, coś w tym stylu. Nie można tego nazywać plakatem, ale ja to tak nazywam. Tutaj mamy sprawdź się. Tutaj mamy ankietę do wypełnienia. Nie, nie wiem co to jest. To wygląda jak ankieta do wypełnienia. Teraz nie będę czytał. To jest kupon konkursowy, dobra. Tutaj ma, y, tutaj jest D V D. dziesięć razy dostajesz część pierwszą. Wytyfy. A, żeby posprzedawać i zarobić. Tutaj mamy y, Pojazd Kola z kamiennym wojownikiem. Kupiłbym to, jakbym nie kupił Venoma. No, ym, tutaj mamy trzy zestawy z Samuraja Ni, coś w tym stylu. Tutaj mamy Lloyda, którego nie zakupię, ale na pewno zakupię i będzie recenzja. Czyli, że go nie zakupię, ale zakupię. Na przykład z tego berła. Yy, z tego berła, dlatego nie chcę go zakupić, ale go zakupię. Mam takie dwa z zestawu motorów mini i Kaja. Więc po co więcej, jak są dwa. No tutaj mamy też reklamę nowego, no nie już starter paka, ale jakiegoś tam paka, no. Więc możemy przejść już do figurki, bo gadamy, gadamy, a tutaj figurka czeka. Czeka się niecierpliwi. No, tutaj ma figurkę taką rękę robotyczną, jakby animatroniczną. F N A F powraca. Ma stalową nogę. To nie jest drewniana, jest stalowa. Ma wąs jak Hitler, żółte zęby. Ojej, oj. Ma czerwone oko, tak jak nie wiem kto. Tutaj ma zbroj, a, zbroję od Heavy Metala. No nie od Heavy Metala, ale ma swoją zbroję. I źle ją założył. Kurczę, dziwak. Tutaj ma taki zarąbisty cylinder. Tylko to mi się w tym podoba. Naprawdę. Możliwe, że tylko dla tego cylindra to kupiłem. No. Ale jeszcze mam dla was jedną informację. Po tym odcinku się pojawi jeszcze jeden odcinek. Tak jest. Więc... A może przed tym odcinkiem? Tego to już nie wiem. Chociaż może się przy... pojawić przed tym odcinkiem, żeby było przewidywanie przyszłości, przyszłości. No, więc to już koniec. Nara. Tutaj Venom B V C. Nara.